Uroczystość Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata. W pierwszym czytaniu z księgi proroka Ezechiela Pan Bóg mówi, że On sam będzie pasł owce i On sam będzie ich szukał. On sam będzie się o nie troszczył. Jesteśmy w rozdziale, kiedy jest mowa o złych pasterzach, o takich pasterzach, którzy nie pasą owiec. I Pan Bóg w pewnym momencie właśnie mówi, że to On sam. On sam zagubioną odszukam, zabłąkaną sprowadzę z powrotem, skaleczoną opatrzę, chorą umocnię, a tłustą i mocną będę ochraniał. Czasem można się zniechęcić do ludzi, czasem człowiek może nam zrobić krzywdę. Chodzi o to, żebyśmy uwierzyli, że Bóg nas nigdy nie zostawi samych. Nawet wtedy, kiedy przełożeni nie okażą się właściwi, nawet wtedy, kiedy księża, biskupi, kiedy może nawet papieże nie spełnią wolę Bożą, Bóg będzie nas szukał, Bóg będzie nas pasł, Bóg będzie nas ochraniał. Żebyśmy mieli świadomość, że jest ktoś nad tym wszystkim, kto czuwa, jest ktoś, komu bardzo zależy na każdym człowieku, zwłaszcza na tym, który jest osłabionym, odrzuconym, zagubionym. Psalmista w psalmie dwudziestym trzecim powtarza to samo, albo powtarza niesamowitą wiarę: Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego. To Pan, nie człowiek, Pan. Ludzie w tym psalmie występują tylko jako, jako wrogowie. Ludzie, którzy są przeciwko psalmiście, przeciwko temu człowiekowi. Natomiast to Pan sprawia, że nie brak mi niczego. Pan sprawia, że prowadzi mnie nad zielone, na zielone pastwiska. To Pan jest ze mną wtedy, kiedy jestem w ciemnej dolinie. Ludzie są ważni w życiu, ale żebyśmy też mieli świadomość, że jest taki moment, kiedy, kiedy nam nie pomoże człowiek, kiedy Pan będzie tym, który, który potrafi dać nam wszystko i dać nam największe, największe szczęście. To samo w pierwszym, w drugim czytaniu z pierwszego listu do Koryntian, kiedy święty Paweł tłumaczył o zmartwychwstaniu, że Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy spośród tych, co umierają. Jak w Adamie wszyscy umierają, tak w Chrystusie wszyscy zmartwychwstaniemy. Jest w tym nie tylko jakaś prawda historyczna, ale jakieś głębokie przekonanie, że przez człowieka przyjdzie śmierć, przez to, że jesteśmy ludźmi, umrzemy. Owszem, narodziliśmy się z człowieka, żyjemy, to życie trwa, ale prędzej czy później to życie z każdym dniem zbliża się do śmierci. Z każdym dniem i godziną, z każdym miesiącem tak naprawdę cokolwiek robimy, każdy z nas, czy mniej lub bardziej, czy bardziej świadomie, czy może nieświadomie, natomiast naprawdę zbliżamy się do śmierci. W Chrystusie natomiast zbliżamy się do życia, zbliżamy się do zmartwychwstania. I ludzie mogą nam dać bardzo dużo rzeczy pięknych i chwil. Ludzie mogą naprawdę dać nam dużo szczęścia, ale nikt z nas nie jest w stanie wyrwać ze śmierci. Nikt z nas nie jest w stanie uchronić przed, przed śmiercią. Nikt z nas nie jest w stanie, oprócz Jezusa. Jezusa Chrystusa, który przeszedł przez bramy śmierci, mówi: chodźcie za mną, chodźcie za mną, nie bójcie się. Nie bójcie się, kto za mną idzie, ten zmartwychwstanie.
Ewangelia mówi o sądzie ostatecznym i znowu można powiedzieć, ten sąd ostateczny pokazuje, że ludzie nie są w stanie się osądzić. Po co sąd po śmierci? Czy za życia nie można było sądzić? No nie, bo tak naprawdę nie wiemy, kto jest absolutnym sędzią, nie wiemy, jaki jest Trybunał Ostateczny, nie wiemy, jakie jest prawo najwyższe. Kłócimy się, różne państwa mają różne prawa. W danym państwie my decydujemy to, inni by chcieli może tamto. Jezus mówi jasno, będzie taki sąd, który będzie sądem ostatecznym. Będzie sądził Bóg sprawiedliwie, bo On wie doskonale, cośmy w życiu zrobili. Wie, wie, jacy naprawdę jesteśmy. I to jest niesamowita nadzieja, zwłaszcza dla tych, którzy zostali oszukani, którzy się źle czują, którzy tak naprawdę mają poczucie, że, że nie mają szans na dojście do sprawiedliwości. Na tych zwłaszcza też, którzy zostali skrzywdzeni w tym świecie. I na tym sądzie Jezus mówi, najważniejszy będzie stosunek do drugiego człowieka. Dałeś mu pić, dałeś mu jeść, przyjąłeś go jako przybysza, przyodziałeś go jako nagiego, odwiedziłeś go w więzieniu. Drugi człowiek. Drugi człowiek jest takim naszym terenem naszej sprawiedliwości i niesprawiedliwości. Dlatego przede wszystkim powinniśmy sobie zadać pytanie, jak ja traktuję drugiego człowieka? Kim jestem dla drugiego człowieka? Co ja z drugim człowiekiem robię? Czy tak naprawdę mam świadomość za każdym razem, kiedy mówię o, o starcach, o dzieciach, o nienarodzonych, o młodzieńcach, czy ja mam świadomość tego, co, co mówi Jezus? Cokolwiek uczyniliście, albo cokolwiek, albo czegokolwiek nie uczyniliście jednemu z tych moich najmniejszych, mnieście nie uczynili. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.